Cześć! Cudze chwalicie, swego nie znacie. Może więc warto poznać powieść, która w niczym nie odbiega od Dumy i Uprzedzenia czy Wichrowych Wzgórz. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, dlaczego i jaka to powieść, zapraszam na nowy odcinek Tylko czytam. Lubimy czytać klasyków, czy nie lubimy? Jak spytam o Tolkiena, Dostojewskiego czy Dickensa, to większość z nas powie, że i owszem. Ale co z Prusem? Nie jest tak, że przerabiana w lewo i w prawo na lekcjach języka polskiego lalka skutecznie nam go obrzydziła? Bolesław Prus to tak naprawdę Aleksander Głowacki, polski pisarz urodzony w połowie XIX wieku, uważany za jednego z najwybitniejszych i najważniejszych pisarzy w historii literatury polskiej. Znany między innymi z takich powieści jak wspomniana Lalka, Faraon czy Emancypantki. I dzisiaj zajmiemy się właśnie tą powieścią Emancypantki Bolesława Prusa. Ja mam akurat wydanie jednotomowe wydawnictwa Bellona w cyklu Perły Literatury. Powiem Wam, że nie jest poręczne, ponieważ powieść ma ponad 1000 stron, ciężko się ją czyta w jednym tomie, ale my dzisiaj jakby nie skupiamy się na wydaniu książki, tylko chciałabym skupić się na jej treści. Emancypantki Bolesław Prus napisał, w zasadzie pisał w latach 1890-93 i powieść ukazywała się w odcinkach, w prasie, w Kurierze Codziennym. Książkowego wydania Emancypantki doczekały się rok później, czyli w 1894 roku. To jakby nie patrzeć, minęło 125 lat. Prus bardzo sobie tą powieść cenił, a ja w czasie urlopu postanowiłam ją w końcu przeczytać. Nie ukrywam, że wyjątkowo co do tej powieści przeczytałam różne recenzje, czego raczej nie robię. Staram się Wam recenzować swój punkt widzenia i nie sugerować się opiniami innych. Tutaj zrobiłam inaczej, jednak jest to klasyka literatury i chciałabym zobaczyć, co sądzą o niej czytelnicy. I w każdy, w zasadzie, może nie każdy, w wielu opiniach zaczyna się, jest to powieść o emancypantkach, jest to powieść o emancypacji, jest to powieść o pensji pani Later. Ja zaryzykuję stwierdzenie, że jest to powieść o miłości. Zaraz to uzasadnię, ale najpierw przybliżę Wam fabułę. Pierwszy tom Emancypantek to tak naprawdę dwie części. Pierwsza część to opowieść o pensji pani Later. Pensja to w zasadzie taka prywatna szkoła dla dobrze urodzonych panien. Tam poznajemy właścicielkę i zarazem tak jakby dyrektorkę, panią Later.
jej szkołę, poznajemy jej dzieci, bardzo urodziwe Helenę i Kazimierza oraz pensjonarki, czyli dziewczęta, które pobierają lekcje i mieszkają na pensji, oraz damy klasowe i nauczycielki, czyli osoby, które są tam zatrudnione i pracują. Po kilku rozdziałach okazuje się, że szkoła nie jest taka, jaką myślimy na początku, że jest. Zaczynają się kłopoty, zaczyna się gorączkowe szukanie pieniędzy. Pani Later, osoba samotnie wychowująca dwoje swoich dzieci, zaczyna odczuwać skutki złego zarządzania pensją i własnym majątkiem. Pani Later jest też bardzo zaślepiona miłością do swojego syna Kazimierza, który mami ją obietnicami ustatkowania się, znalezienia celu w życiu, zdobycia zawodu czy znalezienia pracy, a tymczasem przepuszcza pieniądze na hazard i uciechy. Na pensji pani Later poznajemy Madzię Brzeską i to na jej życiu dalej skupia się Bolesław Prus. Druga część powieści dzieje się w Iksinowie, małym powiatowym miasteczku, do którego podążamy śladami Madzi Brzeskiej. To jest miasto jej urodzenia, tutaj mieszka cała jej rodzina. Madzia początkowo snuje plany na pozostanie w Iksinowie i wzorem pani Later chce otworzyć tutaj pensję dla dziewcząt z miasteczka i okolic. Madzia chce zrealizować ten pomysł, szuka nauczycielek, szuka lokalu, szuka wyposażenia, ma już pomysł, jak to wszystko miałoby funkcjonować. Naiwna i taka dziecinna panna z pensji pani Later w Iksinowie tak naprawdę dojrzewa, nabiera wiary w siebie, dorośleje. Staje się kobietą czynu. Zauważają to też inni mieszkańcy, uważając ją za emancypantkę. Madzia nigdy nie czuła się emancypantką, zawsze była obserwatorką emancypantek. Natomiast tutaj role się odwracają, ale co więcej, mieszkańcy Iksinowa widzą w niej też materiał na żonę. Czy będą jakieś oświadczyny, jakimi plotkami i intrygami skończy się ten pobyt Madzi w Iksinowie i dlaczego postanowiła wyjechać z powrotem do Warszawy? Tego już Wam dokładnie nie zdradzę, zachęcając jednocześnie do lektury. Ale, ale, to nie koniec książki. Tak naprawdę to dopiero koniec pierwszego tomu i Prus teraz przenosi nas z powrotem do Warszawy. Zaczyna się tom drugi, bo musicie wiedzieć, że Emancypantki to książka dla miłośników grubasków. Powieść snuje się powoli, bez pośpiechu, ale ciągle się coś dzieje. Tak naprawdę Prus opisuje tutaj zwykłe, zwykłe, normalne życie, ale wbrew pozorom nie ma nudy. Madzia wraca do Warszawy, zostaje nauczycielką dwóch córek pani Korkowiczowej. Zna już tą panią i jej córki z pensji pani Later. Żona browarnika chce za pomocą Madzi zbliżyć się do bogatej rodziny Solskich. Madzia Adę Solską zna z pensji pani Later, tam były serdecznymi przyjaciółkami i pani Korkowiczowa ma nadzieję, że poprzez zatrudnienie Madzi na nauczycielkę swoich córek, to zbliży się towarzysko do państwa Solskich. Solscy nagle postanawiają zabrać Madzię do siebie. Madzia przeprowadza się, poznaje świat zupełnie innych ludzi, staje się tam tak jakby damą do towarzystwa, natomiast czuje się kompletnie niedopasowana. Nie jest tam tak jakby na swoim miejscu. Bogactwo Ady i Stefana ją przytłacza, a brak pracy i celu w życiu powoduje, że jest osobą nieprzydatną. Tak się czuje, taka nieużyteczna. Postanawia więc odejść i opuszcza wygodne życie u państwa Solskich. Czy będzie tego kroku żałować? Czy te decyzje nie zostały podjęte zbyt pochopnie? W tle zdarzeń z drugiego tomu śledzimy relacje Madzi z synem pani Later, Kazimierzem. Oprócz tego mamy również jej relacje ze Stefanem Solskim. Jak możecie się domyślić, gdzieś tutaj w tle będzie właśnie ten wątek miłosny, o którym Wam wspomniałam, który Prus tak naprawdę trochę zrzucił na drugi plan, ukrył, akcentując sprawy życia codziennego, akcentując troski o pracę, chleb czy zdrowie. Emancypantki to trochę też smutna książka, pokazująca, że idą nowe czasy, że kobiety chcą wolności, samodzielności, niezależności, nie chcą tylko liczyć na dobre małżeństwo i wsparcie męża. Jednakże to rodzi zagrożenia związane z biedą, z brakiem pieniędzy, z niedostatkiem, brakiem odpowiednich zarobków czy wykształcenia. Prus w swoich emancypantkach pokazuje też, z jakimi problemami muszą zmierzyć się te kobiety, które odważyły się żyć inaczej niż dotychczas. Jak te problemy mogą wpłynąć na ich życie psychiczne. Fajnie jest być niezależną, ale kiedy brakuje pieniędzy, to już nie jest to takie fajne. I tutaj najlepszym przykładem jest właśnie wspomniana na początku pani Later. Emancypantki to nie jest książka dla każdego. To książka dla osób, które lubią powieści epickie, lubią sagi, lubią takie książki, które opisują życie codzienne w taki powolny, niespieszny sposób. Akurat emancypantki opisują 2 lata z życia Madzi. Czytając książkę, zwróciłam uwagę na to, że mimo upływu tych prawie 130 lat jest ona tak bardzo aktualna i niektóre problemy, na przykład zmagania osoby samotnie wychowującej dzieci, są problemami dziwnie nam bliskimi. Tutaj każdy może coś znaleźć dla siebie. Dla Dla każdego czytelnika coś innego będzie istotne, fajne czy ważne. Nie nastawiajcie się też na powieść akcji. Tutaj fabuła toczy się powoli. Madzia to jest też taka osoba, która nie da się polubić każdemu. Ogólnie rzecz biorąc, bohaterka jest młoda, infantylna, taka nieżyciowa, czasami nawet denerwująca. No, to nie jest Ania z Zielonego Wzgórza, którą wszyscy uwielbiają i kochają. Ale Emancypantki to też powieść o miłości. Takiej wzruszającej, takiej nieoczywistej, skomplikowanej. Ale to nie jest komedia romantyczna. Chociaż pojawiają się różne intrygi, pomówienia, co ma wpływ na naszą główną bohaterkę. Wątek miłosny, jak już wspomniałam na samym początku, przewija się przez całą powieść, ale nie jest on pierwszoplanowy. Trzeba czasami na niego czekać całymi rozdziałami, wyłuskiwać go z całej fabuły. Prus go trochę zrzucił na drugi plan. Wątek miłosny ściska za serce i wyciska łzy. I powiem Wam, że drżałam, bo bardzo chciałam, żeby wszystko zakończyło się happy endem. Czy tak było? Jak powieść się skończy? Czy Wam się spodoba? To już o tym musicie zadecydować sami. Ja gorąco zachęcam, żeby z tą perełką naszej literatury zapoznać się jak najszybciej. Życzę Wam wytrwałości chyba, bo najlepsze jest na samym końcu. Cześć!